Bo wtedy 11 lat temu, przynajmniej w miejscowości, gdzie mieszkam, nie było jakby takich szerszych informacji o przeszczepach. Więc lekarka, pamiętam, powiedziała mi: Pani Ewo, pani musi pójść na przeszczep. Ja do niej tak sobie tylko pomyślałam: Boże, o czym ona mówi do mnie, ta kobieta? Jaki przeszczep? Zachorowałam już jako żona, matka, byłam już osobą dorosłą, miałam rodzinę. I w pewnym momencie poszłam do lekarza, ponieważ źle się poczułam i okazało się, że już jestem w takim stadium choroby, że nie było już jakby, no może nie ratunku, bo zawsze my po przeszczepie nerki mamy ten ratunek, że mamy tą dializę. Więc ratunek był, natomiast już nie było ratunku dla prowadzenia normalnego życia. Trafiłam na dializy i byłam na dializach najpierw 3 lata na dializach otrzewnowych, następnie 8 miesięcy na dializie chemo i od razu później, po 8 miesiącach pojawił się ten telefon, który oznajmił mi, że będę mieć przeszczep. Jeszcze z tym jest związana taka, można powiedzieć, zabawna historia, ponieważ będąc na dializach, lekarz, który do mnie zadzwonił, wcześniej, to było dzień 1 listopada, czyli dzień Święta Zmarłych. Więc wracając z cmentarza, jak to zwykle wszyscy Polacy robią, dostałam telefon od lekarza, który mi się zapytał, czy ja się dobrze czuję. Więc ja taka rozedrgana, taka, można powiedzieć, zatroskana, że lekarz sam do mnie zadzwonił, więc zaczęłam narzekać, że się bardzo źle czuję, że mam gorączkę, że jestem przeziębiona. Więc lekarz stwierdził, że oj, pani Ewo, bardzo mi przykro z tego powodu, ponieważ mam dla pani nerkę, natomiast jeżeli pani jest taka chora, to ja po prostu przekażę ją komuś innego. Więc w tym momencie odeszła mi, nie wiem, woda z mózgu, cokolwiek, co tam było, czy krew. <laughs> I stwierdziłam, że jestem jednak całkiem zdrowa. I potem śmialiśmy się z lekarzem, że to było jego najszybsze uzdrowienie w historii jego kariery, ponieważ trwało, nie wiem, 2 sekundy. <laughs> Także tak to się odbyło. No i co? No i przewieźli mnie do Poznania, przeszczepili. Przeszczepiał mnie pan profesor Maciej Głyda. Uczucie niesamowite. To jest taka wdzięczność, którą człowiek nie jest w stanie w żaden sposób wyrazić. Sama nie wiem, nigdy w życiu nie przeżyłam do kogoś takiej wdzięczności. Nie wyobrażałam sobie, że można mieć taką wdzięczność, którą ja wtedy czułam do tego profesora. No niesamowite uczucie. No oczywiście wszystko się udało. Po 14 dniach wyszłam do domu. Miałam duże wsparcie w mężu, w moich dzieciach. Moja córka jest pielęgniarką. Pamiętam, wtedy studiowała i po moim przeszczepie napisała pracę magisterską właśnie o przeszczepach. Była to jedna z lepszych prac. Oczywiście obroniła się, jest teraz magistrem pielęgniarstwa i pracuje w klinice Transplantologii w Katowicach. Ten przeszczep nerki sprawił u mnie bardzo duże zmiany, przewartościował mnóstwo rzeczy, priorytety ukazały się całkowicie inne. To jest coś niesamowitego, co się stało po tym, jak ja otrzymałam nerkę. Jestem bardziej aktywna, uczestniczę w biegu po Nowe Życie, to już jest jakby tradycją moją, że od piątej edycji jestem zawsze. No chyba że coś naprawdę tam mi wypadnie, ale staram się być zawsze na biegu po Nowe Życie. Jestem członkiem Polskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji, gdzie wyjeżdżamy na igrzyska międzynarodowe i światowe. Muszę tutaj się pochwalić moimi sukcesami. W 2023 roku, czyli w tamtym roku, wróciliśmy z Australii. W tym roku w Portugalii zdobyłam jeden złoty medal i 4 srebrne w igrzyskach dla osób po transplantacji europejskich. Moją wiodącą dyscypliną jest chód na 3 km sportowy oraz rzut oszczepem. To jest niesamowite, że możemy swoim życiem dawać takie świadectwo ludziom, którzy można powiedzieć, boją się tych przeszczepów albo po prostu nie zawsze mają takie poczucie, że to jest potrzebne. Ja tutaj swoim życiem i świadectwo daję, że to jest bardzo potrzebne i bardzo budujące dla ludzi. Wiem, że na dializach czasami leżąc były takie rozmowy, że gdzieś ten przeszczep, nie wiem, czy ja bym chciał, ponieważ ja się boję, bo tam są komplikacje. No pewnie, że są komplikacje, tak jak wszędzie, ale jednak to i tak wszystko przewyższa to, co się dzieje po przeszczepie, a żyjąc na dializach. Taka byłam pewna, że ja dostanę ten przeszczep, tak się czułam jakoś tak mentalnie, tak to czułam wewnętrznie, że ja ten przeszczep będę miała i w listopadzie się to wydarzyło. Więc tak jakbym sobie to po prostu przepowiedziała. Cały czas jest wdzięczność do tej osoby, która gdzieś tam we mnie jest. No bo tak to można też nazwać, że to jest część innego człowieka. Ja miałam przeszczep ze zwłok, czyli od osoby zmarłej. Nie wiem, kim była ta osoba. Wiem tylko tyle, że był to mężczyzna. Mężczyzna około 60 lat. Więc po prostu taka wdzięczność, taka do wszechświata, bo nie mogę jakby konkretnie do tego mężczyzny, ponieważ go nie znam. Wiem, że musiał oddać swoje życie, ale nie wiem, jaka tam była sytuacja. Nawet nie wiem, czy bym chciała wiedzieć. Po prostu mam wdzięczność do wszechświata, że tak się akurat wydarzyło. Ja nie spodziewałam się w ogóle takiej diagnozy. Ja cały czas byłam przekonana, że ta nerka, ona się po prostu zregeneruje. Takie było moje pojęcie o chorobie nerek.
No i gdy usłyszałam diagnozę, że faktycznie to już jest jakby jej koniec i muszę żyć na dializach, bo wtedy 11 lat temu, przynajmniej w miejscowości, gdzie mieszkam, nie było jakby takich szerszych informacji o przeszczepach. Więc lekarka, pamiętam, powiedziała mi: Pani Ewo, pani musi pójść na przeszczep. Ja do niej tak sobie tylko pomyślałam: Boże, o czym ona mówi do mnie, ta kobieta? Jaki przeszczep? Dzisiaj pracuję, jestem czynna zawodowo, jestem osobą bardzo ruchliwą, jestem matką, jestem babcią. Spełniam się rodzinnie, spełniam się zawodowo, oczywiście spełniam się też sportowo, jak już wspomniałam wcześniej. Ja uważam, że moje życie w tym momencie jest takim świadectwem tego, że żeby się nie bać przeszczepów, że jednak to jest naprawdę coś wyjątkowego. Podarowanie siebie drugiemu człowiekowi. I uważam, że no, trzeba o tym mówić, trzeba to robić, trzeba świadomość ludzką podnosić, ponieważ no, bardzo dużo ludzi jeszcze nie wierzy w rzeczy, które się wydarzają tu i teraz na naszych oczach. I to motto chciałabym przekazać. Nie bójmy się, nie bójmy się przeszczepów, nie bójmy się oddawać narządów do przeszczepów, bo to jest naprawdę potrzebne w dzisiejszych czasach. To nic nie kosztuje, a możemy zrobić naprawdę dużo.